W dzisiejszym odcinku chciałem Ci powiedzieć, dlaczego Czechy są lepsze od Polski. Lecz zanim zacznę plucie prostych faktów, chciałbym Cię poprosić, abyś został do końca, gdyż dla najbardziej wytrwałych czeka dodatkowa scena. Zacznę od tego, że Polacy się nie myją, taką mają tradycję, a obyczaje to dla nich rzecz święta. Czesi natomiast są za pan brat z higieną. W ten sposób można ich łatwo rozróżnić. Tak wygląda typowy Czech, a tak Polak. Łączy się to też z tym, że Praga wygląda tak, a Warszawa tak. Nie wiem jak dla ciebie, ale dla mnie te fakty są już za proste. A nie wspomniałem jeszcze nawet o tym, że w Czechach zarobki, a także standard życia są o wiele wyższe. Gdy Czech idzie do luksusowej restauracji, Polak zastanawia się, co to w ogóle jest jedzenie. Trzeba jeszcze wziąć pod uwagę to, że Czechami rządzi taki oto czcigodny Miłosz, a Polską rządzi <laughs> on. <laughs> Polacy. To znaczy nie mi oceniać przywódców narodów, więc posłuchajmy, co sami obywatele mają do powiedzenia na ten temat.
Miluji prezidenta Andrzeje Dudę.
Ziobro, skur...
Oj, nie sądziłem, że będzie aż tak wulgarnie. Lepiej pomińmy ten segment. Jeżeli nadal, nawet pomimo tego, że podałem już 15 faktów wskazujących na dominację Czech nad Polską, masz jakieś wątpliwości, to chyba już po prostu Polaczki tak mają. Pff. Polacy.